Witam Was serdecznie ponownie z dwudziestego szóstego Zjazdu Naukowego Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, który odbywa się w tym roku w Krakowie. Jesteśmy na zjeździe, na wystawie firm i mam do zaprezentowania Wam firmę Diagnosis, polską firmę. Chciałem opowiedzieć troszkę o ich produktach, o tym, co mają do zaoferowania polskim użytkownikom. Także pozwólcie, że przejdę do tego stoiska, które jest za mną i zaprezentuję Wam właśnie firmę Diagnosis. Drodzy Państwo, firma Diagnosis to firma z Białegostoku, będąca jednym, jedynym w Polsce producentem glukometrów oraz pasków testowych do glukometrów. Ta firma produkuje w Polsce polskie glukometry, no i paski testowe. Oferta obejmuje również szeroką gamę urządzeń medycznych i systemów telemedycznych. Zaprezentuję Wam właśnie te systemy. Od niedawna też w ofercie firmy jest system ciągłego monitorowania glikemii Sibionics, który już mieliśmy okazję też poznać w Polsce, bo była jego taka, powiedzmy, nieoficjalna dystrybucja. Teraz już system Sibionics jest dostępny w oficjalnej dystrybucji, ma swojego polskiego przedstawiciela, właśnie firmę Diagnosis. Ale po kolei, zacznijmy od glukometrów. Zacznijmy od glukometrów. Firma Diagnosis w ofercie ma dwa glukometry. Glukometr Diagnosis Gold Care i glukometr Abra Smart B T. Tutaj Wam pokażę te glukometry. To są właśnie te dwa glukometry. To jest glukometr Diagnosis Gold Care i drugi glukometr Abra Smart B T. To są te dwa glukometry. Jeżeli chodzi o glukometr Diagnosis Gold Care, to jest ten glukometr. Zobaczcie, jak on wygląda. Tak wygląda ten glukometr. I glukometr Diagnosis Gold Care ma bardzo wysoką dokładność pomiaru, zgodną oczywiście ze standardami I S O. Urządzenie potrzebuje jedynie zero przecinek dziewięć mikrolitra krwi i wykonuje pomiar w pięć sekund. Wyposażony jest w kolorowe podświetlenie ułatwiające interpretację wyników oraz posiada pamięć mieszczącą aż tysiąc pomiarów. Dodatkowo dzięki technologii Bluetooth wyniki mogą być przesyłane do aplikacji Istel Health, co umożliwia łatwe monitorowanie glikemii. Drugi glukometr to jest ten duży glukometr z czytelnym bardzo wyświetlaczem, co jest bardzo dobre dla osób, które mają ewentualne problemy ze wzrokiem. Abra Smart B T, nowoczesny glukometr z funkcją Bluetooth, który również automatycznie wysyła dane do aplikacji mobilnej. Dzięki temu użytkownik ma stały dostęp do swoich danych, co ułatwia kontrolę glikemii oraz oczywiście współpracę z lekarzem. Bardzo mała objętość krwi, krwi potrzebna do, do tego glukometru.
zero, powyżej zero przecinek pół mikrolitra. Czas pomiaru pięć sekund również oraz pamięć mieszcząca także tysiąc wyników. To są te glukometry, tutaj Wam zaprezentuję. Przepraszam pana najmocniej. To są te oto glukometry, jak je tutaj widzicie. No i, i coś, co jest bardzo niezwykłego, to system telemedyczny. System telemedyczny Istel Care, kompleksowy system telemedyczny, który współpracuje zarówno z tymi właśnie glukometrami oraz innymi urządzeniami medycznymi. W skład tych urządzeń medycznych mamy ciśnieniomierz, ciśnieniomierz Cardic sto B T, to jest ten oto ciśnieniomierz, tutaj jest w pudełeczku, analizator składu ciała Istel W A dwa tysiące B T, to jest tutaj oto ten analizator oraz rejestrator, rejestrator E K G Istel H R dwa tysiące. System umożliwia zdalne monitorowanie parametrów zdrowotnych, co jest szczególnie przydatne dla osób przewlekle chorych oraz ich opiekunów. Tutaj Wam pokażę, tutaj Wam pokażę właśnie rejestrator E K G. On wygląda w ten sposób. Także również nieduże urządzenie, wielkościowo mniej więcej jak glukometr. Możemy sobie E K G zrobić w domowych warunkach. No i jak wspomniałem już, firma Diagnosis jest dystrybutorem teraz oficjalnym w Polsce systemu Sibionics G S jeden. To jest ten system. Pewno już go możecie kojarzyć gdzieś z internetu. On właśnie tak wygląda, zobaczcie. Tu mamy aplikator, mamy sensor, yy, mamy ten transmitter. Zobaczcie, jakie to malutkie urządzenie. I mamy także smartwatch dedykowany, yy, który będzie, zdaje się, wkrótce dostępny też w dystrybucji. Sibionics jest nowoczesnym systemem przeznaczonym dla osób z cukrzycą typu jeden oraz typu dwa. Co ważne, już od trzeciego roku życia, czyli osoby bardzo młode mogą z tego systemu korzystać. Umożliwia ciągłe monitorowanie glukozy w czasie rzeczywistym, eliminując oczywiście potrzebę nakłuwania palców. Takie cechy charakterystyczne tego systemu yy, Sibionics G S jeden to czternastodniowy sensor, który działa przez czternaście dni, umożliwiając ciągły pomiar oczywiście yy, glikemii, glukozy. Pomiar wykonywany jest co pięć minut. Urządzenie przesyła dane do aplikacji mobilnej na telefon, co daje dwieście osiemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt osiem odczytów dziennie. Nie ma konieczności skanowania W celu, w celu uzyskania odczytów ten system wysyła te dane automatycznie. Wysoka dokładność, tutaj mówimy o mardzie na poziomie osiem przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Im niższy ten mard, tym to oznacza, że system jest bardziej dokładny. Oczywiście są także alarmy i powiadomienia o niskim, o wysokim poziomie glukozy oraz o nagłych zmianach, co pozwala na szybką reakcję użytkownika tego systemu. System posiada klasę szczelności I P dwadzieścia osiem, co oznacza odporność na zanurzenie w wodzie powyżej jednej godziny. Umożliwia nam monitorowanie glikemii, zmianę trendów. Mamy także w opcji dodawanie zdarzeń, takich jak posiłki czy aktywność fizyczna. Możemy generować oczywiście raporty A G P do lekarza, przekazywać także wyniki do, do opiekuna. Jest też także funkcja, która się nazywa Sibionics ProView. Pozwala to lekarzowi na zdalne monitorowanie glikemii pacjentów w czasie rzeczywistym, co oczywiście ułatwia dostosowanie i ewentualnie modyfikację terapii. Tutaj spójrzmy teraz na materiały, które tutaj są dystrybuowane na stoisku. Tak prezentuje się ten system. Tutaj widzimy wykres związany z dokładnością systemu. Tutaj Sibionics ProView, to co mówiłem, czyli, czyli generowanie do wyników pacjenta. I tak mamy podgląd na aplikację, która jest w telefonie. Tak właśnie oto ta aplikacja wygląda. Aktualny poziom glikemii tutaj na zielonym polu, czas ważności noszenia sensora, wykres trendu, dodawanie zdarzeń, raport dzienny, historia alarmów, strzałki trendu, zakres godzin trendu glukozy, a także tutaj mamy łatwy dostęp do raportu, do raportu A G P. Spójrzmy jeszcze na koszty związane z systemem Sibionics. Oczywiście podział na pacjentów do dwudziestego szóstego roku życia i po dwudziestym szóstym roku życia yy, sprzedawany jest na kodzie R kropka zero trzy zero jeden. Yy, cena dla pacjentów po refundacji to siedemdziesiąt pięć złotych za czternastodniowy sensor, czyli siedemdziesiąt pięć złotych. A po ukończeniu roku życia, jeżeli w miesiącu zakupimy dwa sensory, zapłacimy siedemdziesiąt pięć złotych za jeden sensor. No a przy zakupie trzech sensorów ta cena jest nieco wyższa, no bo jest limit refundacyjny i wtedy mamy sto trzydzieści jeden złotych za sensor. Bez refundacji sensor Sibionics G S jeden kosztuje dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt złotych. Więcej informacji oczywiście można uzyskać na stronie diagnosis kropka p l. Jak już wspomniałem, polska firma z Białegostoku w ofercie zarówno glukometry, Gluko, dwa glukometry, cały system telemedyczny, jeszcze raz przypominam. No i teraz w ofercie także Sibionics G S G S jeden. Tu może jeszcze szansa, że zobaczymy aplikację. Czy będziemy mogli zobaczyć aplikację sensora na żywo, tak? Zobaczymy, może się uda. Może się uda. Czy mogę same ramię, samo ramię sfilmować? <laughs> Samo ramię?
Bardzo proszę. Piękne ma pani ramię, chciałam powiedzieć.
To tutaj, tylko samo, samo ramię, samo ramię.
Czyli z tyłu. Podaj.
Spokój umysłu zaczyna się tutaj.
Tak.
Odrywamy.
Odrywamy, wyjmujemy. O, przepraszam bardzo. Dobra.
Jest moduł sensora. Tu mamy aplikator
Moduł, aplikator.
oraz
Zobaczcie, jaki zgrabny aplikator.
plaster zabezpieczający.
I plasterek tutaj osobno jest, co ciekawe.
E, tutaj zamykamy na chwilę.
I zaraz zobaczymy, jak to się aplikuje.
E, dokładnie. Czyli tak.
Zrywamy wieczko. Tutaj mamy... I musimy połączyć aplikator, tak? Z sensorem. Tutaj sensor, aplikator. Wciskamy. Połączone już jest. Ok. No i pozostaje nacisnąć zapewne. A jeszcze ściągamy zabezpieczenie. Dobra.
Posmarowane już? Czy nie? Ale fajnie.
Ale fajnie pani powiedziała. <laughs> I już po aplikacji. Można jeszcze rękę tutaj pokazać. A, dobra. I jeszcze plasterek, tak? To jest, ale to jest dodatkowy czy?
Dodatkowy, ale w zestawie.
Dodatkowy, dodatkowy, dodatkowy w zestawie.
Nie, właśnie mamy doda- dodatkowy plaster w zestawie.
Ok. To jeszcze jakby można było zobaczyć tak jeszcze bez, bez plasterka. Ok. Dobra.
Która y, daje w zestawie, bo generalnie trzeba dokupić.
I to jest takie tutaj.
A tutaj mamy...
Brawo, polska firma.
To jest tutaj takie dobrze. I mamy dodatkowy plaster.
No dobrze, to drugą firmą jest.
A, z takim plastikową otoczką. Fajny, elastyczny, dobra. I można sobie zabezpieczyć dodatkowo.
Która ma ten plaster dookoła, co
Za dodatkowe zabezpieczenie.
Czyli to jest jedyny i trójka?
O, udało nam się trafić na prezentację na żywo.
Chyba się zestresuję. Cukier mi wzrośnie.
O, i gotowe. I jeszcze trzeba połączyć z aplikacją, tak? Zapewne.
Włączymy telefon.
Dobra, i mam jakiś kodzik tutaj, tak? Aha, skanujemy po prostu kod Q R. Dobra.
Połączymy sensor.
Czyli zobaczcie, glukometry polskiej firmy i cały system telemedyczny do monitoringu. Wszystko to łączy się z aplikacjami, z aplikacją, także można, można śmiało z tego, z tego korzystać. Tu Wam jeszcze pokażę, to jest też ulotka taka właśnie o systemie Istel Health. Udało się połączyć? Udało. Jak wskazówka wyskoczyła, tak? I rozgrzewka godzinka, tak? I za godzinę będą pierwsze, pierwsze wyniki. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o stoisko firmy Diagnosis. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że oglądaliście tę transmisję. Dystrybutor polski systemu Sibionics G S jeden. Wcześniej ten system był w Polsce, ale nie był, nie miał oficjalnego polskiego dystrybutora. Teraz taki dystrybutor jest i jest to firma właśnie Diagnosis. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.